Tych najsłabszych z każdej powodzi, z każdego dramatu, przecież nie tych, którzy sobie jakoś radzą.
Ile kosztuje fundację taka pomoc i kto finansuje?
No proszę Państwa, to koszty właściwie to jest, to jest zatrudnienie właściwie takich ratowników. To są, pracujemy w jedenastu dzielnicach Londynu, gdzie as, liderem takiego teamu jest ktoś, kto zna sytuację z, włas-, z autopsji, czyli dokładnie rozumie, od, w jakie, z kim rozmawia i w jakich okolicznościach. Rozmawiają w, w ramach spotkań w centrach integracji e, przy udziale asystenta, który jest z reguły wyższym wykształceniem i z językiem i ze znajomością, e, powiedzmy, realiów, e, może większą nawet niż sam ratownik.
I te wszystkie osoby trzeba zatrudnić i...
To są, to są osoby, które zatrudniane są w tej chwili przez samorządy. Mamy w tej chwili w, pięć, w jedenastu samorządach, dzielnicach Londynu, o brytyjskich.
Ale mówimy o brytyjskich, o brytyjskich samorządach.
Natomiast problem jest jeden, że należy utrzymać ekipy ratownicze tam, to nie ulega wątpliwości. Natomiast jest problem potem z powrotami tych, którzy już muszą wrócić. Już wiadomo, że, że no nie, niczego nie zdobędą, nie, nie zrealizują się ich marzenia, marzenia ich rodzin. W związku z tym wracają jak z, jak z wojny, potłuczeni, obtłuczeni, no i tutaj mają też problemy.
I te powroty do kraju powinna i, i finansuje Fundacja Barka, prawda?
Proszę Panią, zasadniczo fundacja współpracująca z rządami brytyjskimi otrzymuje pełne, pełne zabezpieczenie, jeżeli chodzi o te pracowników, pra, czy ratowników. Natomiast jeżeli chodzi o, o Polskę, to już się w ogóle robi problem, ponieważ rząd również i tutaj nie chce wspierać projektu powrotów. No i poza powrotnikiem, czyli takim informatorem, który został opracowany, to tak prawdę mówiąc tutaj przez od dwa tysiące czwartego nie, nie uzyskaliśmy żadnego postępu.
Panie, panie senatorze, Fundacja, Fundacja Barka otrzymała małe wsparcie w drugiej połowie dwa tysiące siódmego roku, natomiast i w dwa tysiące ósmym, i w dwa tysiące dziewiątym roku zostały odrzucone wnioski Fundacji Barka przez, przez Prezydium Senatu, przez, kom, przez Komisję o dofinansowanie. Dlaczego? Czy Senat uważa, że taka pomoc nie należy się naszym rodakom za granicą?
Już spróbuję wyjaśnić. Przede wszystkim, tak jak pani powiedziała, to są finanse, pieniądze publiczne i jest kilka etapów rozpatrywania tych wniosków. W takich fundacjach jak Barka jest ponad sto aplikujących o dotacje. Pierwszy etap to jest zespół finansów polonijnych, drugi komisja, którą mam zaszczyt kierować, wreszcie prezydium, czyli marszałek i zastępcy. Na wszystkich etapach rozpatrywania wniosków fundacji w roku dwa tysiące ósmym i dwa tysiące dziewiątym poszczególni, poszczególne te komisje uznały, że negatywnie rozpatrzyły po prostu wniosek. Ja myślę, że było kilka przyczyn. Jedna jest generalnie taka, że dotacje Senatu są dofinansowaniem. Jeżeli przyjmują już charakter jakiegoś finansowania, to dotyczą jakby inicjacji nowych programów. Ale były też formalne powody. Jak powiedziałem, to są finanse publiczne i pieniądze, które musimy szczególnie starannie rozliczać. Fundacja w roku dwa tysiące siódmym No, rozliczenie odbywało się tych pieniędzy z dużymi kłopotami, zakończyło się też zwrotem części dotacji. Zespół finansów, kontrolny zespół, który działa w Biurze Polonijnym, uznał, że to rozliczenie było no, no bardzo z wieloma kłopotami. Koszty obsługi były wysokie, wreszcie no, uznano jednak też merytorycznie, że aspekt polonijny w tych działaniach nie jest wystarczająco wysoki. Stopień wykorzystywania, wykorzystania, jak powiedziałem, około pięćdziesiąt procent w Londynie i czterdzieści procent w Dublinie na wyżywienie tych beneficjentów. Wszystko razem spowodowało, że opinia Biura Polonijnego, a później także naszej komisji i prezydium na temat dalszego finansowania fundacji była negatywna.
Panie senatorze, a czy w takim razie inne fundacje, które mają podobny charakter do swojej działalności co Fundacja Barka, otrzymują wsparcie, dofinansowanie z Senatu?
Tak jak wspominałem, realizowane są z tych środków na pomoc socjalną i materialną paczki Caritasu, mhm. zapomogi dla osób będących w trudnej sytuacji i dla środowisk polonijnych w tej kwocie, o jakiej wspominałem. No, temat jest długi i, i bardzo skomplikowany. Można by zawrzeć w takim zdaniu, że opinie poszczególne, na poszczególnych etapach były zbliżone, że środki na pomoc tym osobom powinny sprowadzić się do sprowadzenia ich, że tak powiem, do Polski, a nie udzielania pomocy z naszych środków tam w Edynburgu, Dublinie czy Londynie.
Panie dyrektorze, jak widać, fundacja radzi sobie doskonale przy ogromnym wsparciu lokalnych samorządów, tu brytyjskich samorządów. Natomiast czy pana zdaniem, już tak króciutko na koniec, czy, czy problem będzie się powiększał, czy jednak uda się jakoś wspólnymi siłami coraz częściej pomagać tym ludziom najbardziej potrzebującym i może jednak uświadomić im, że zanim spakują walizkę i wybiorą się w nieznane, niech bardzo dobrze przygotują się do tego wyjazdu?
Więc ja myślę, że tak, że przede wszystkim migracja w świecie wzrasta i to nie jest zjawisko nienormalne, a wręcz normalne w sensie ekonomicznym. Natomiast kraje rozwijające się, tak jak Polska, będą miały szereg problemów, nie tylko z przygotowaniem ludzi do powrotów, ale również administracją, o której przed chwilą pan senator był łaskaw powiedzieć. I oczywiście, gdybyśmy przyjęli taką politykę, że rządy zarówno państw przyjmujących, jak i rządy, z których krajów przyjeżdżają, są słabo przygotowane w ogóle do takiej problematyki. I myślę, że posługują się bardzo staromodnym sposobem myślenia o tym problemie, jak i myślę też w sensie biurokratycznym. My mamy bardzo duże programy i z rządem polskim, i z Unią Europejską, i tym, tym również samorządami. Więc powiem sobie szczerze, że Poziom realizacji naszych projektów jest na, na dobrym poziomie, a tutaj zderzenie jest trochę z taką tradycją, powiedzmy sobie, bardzo tradycyjnym podejściem do zagadnienia jako takiego. Spotykałem się z komisją w dwa tysiące siódmym roku, byłem trochę przerażony świadomością albo brakiem świadomości w tym zakresie, jak i również zdolności do przystosowania się do europejskich standardów, jeżeli chodzi o przeznaczanie pieniędzy. Tam mieliśmy cały czas dialog, jak interpretować, powiedzmy sobie, wydatek, zachowanie i tak dalej. No już. Zresztą pan senator zwrócił uwagę, że to są bardzo malutkie środki, że jak na sto organizacji to w ogóle nieadekwatne, a jednocześnie jeżeli chcieliby to w starym sposobie jeszcze zrealizować, to to już zupełnie takie generacje działania jak nasze są po prostu nie, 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 nie pasują do, do tego modelu, który istnieje w Senacie.
Czyli niestety na każdym, na każdym biurokracja na każdym szczeblu, natomiast ja trzymam kciuki, żeby, żeby nadal Fundacja Barka działała, działała w tak dobry sposób, jaki działa do, działała do tej pory.
Trzymajmy rację.
Dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Przy telefonie był razem z nami pan senator Andrzej Person, przewodniczący Senackiej Komisji do Spraw Emigracji i Łączności z Polakami za granicą, a w studiu w Warszawie pan Tomasz Sadowski, dyrektor generalny Fundacji Barka.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. A teraz już czas sprawdzić, co o Polsce i Polakach piszą media.
Dziękuję bardzo.